Polacy kupują coraz więcej nieruchomości w Hiszpanii. W dwa tysiące dwudziestym czwartym roku było to ponad cztery tysiące transakcji. Nie dziwi więc ogromne zainteresowanie tym tematem, a do Polsko-Hiszpańskiej Izby Gospodarczej ciągle napływają prośby o komentarze i pytania. Niestety dochodzą do nas też sygnały o popełnianych błędach, czasem nieetycznych zachowaniach i stąd też razem z ekspertami z Polsko-Hiszpańskiej Izby Gospodarczej naszego Komitetu Nieruchomości postanowiliśmy opracować bezpłatny poradnik, w którym odpowiemy na Państwa pytania i szerzej potraktujemy te wszystkie tematy. Chcielibyśmy również zaprosić Państwa na serię podcastów Jak bezpiecznie nabyć nieruchomość w Hiszpanii, do których serdecznie zachęcam i na które zapraszam. Zuzanna Gołębiewska. Dzień dobry Państwu, Zuzanna Gołębiewska, jestem dyrektor zarządzającą Polsko-Hiszpańskiej Izby Gospodarczej. Jest dzisiaj ze mną
Michał Kubicki, ja jestem członkiem Rady Polsko-Hiszpańskiej Izby Gospodarczej oraz przewodniczącym jej Komitetu do Spraw Nieruchomości.
Proszę Państwa, kilka słów o naszej izbie. Została powołana do życia dwadzieścia pięć lat temu i działamy na obu rynkach, w Polsce i Hiszpanii. Nasze główne zadanie polega na tym, żeby wspierać polskie firmy we wchodzeniu na rynek hiszpański, a także żeby pracować tutaj na rzecz firm hiszpańskich, największych hiszpańskich inwestorów w Polsce. Przez dwadzieścia pięć lat naszej działalności zorganizowaliśmy setki misji handlowych, wyjazdów na targi, przeprowadziliśmy tysiące konsultacji i staramy się nie tylko pomagać w wejściu na dany rynek, ale również dalej oferować współpracę wszystkim firmom zainteresowanym, współpracę i wsparcie. Myślę, że warto wspomnieć, że w ciągu roku organizujemy ponad pięćdziesiąt wydarzeń. W tym miejscu zachęcam Państwa serdecznie do współpracy z Izbą. Są to zarówno duże wydarzenia sektorowe, jak i konferencje branżowe, spotkania networkingowe, bardzo duże speed business mixery, konsultacje, webinary i seminaria, podczas których komentujemy na bieżąco wszystkie istotne kwestie, zarówno prawne, jak i podatkowe, jak i wszystkie te, które mogą dotyczyć działalności gospodarczej na obu rynkach. Warto wspomnieć o tym, że siłą naszej Izby, właściwie naszą przewagą konkurencyjną jest profesjonalizm i know-how zrzeszonych u nas ekspertów. Izba na dzień dzisiejszy zrzesza ponad sto dwadzieścia firm członkowskich, które wzajemnie wymieniają się informacjami i, i, i wspierają. Wracając do naszych, do naszych wydarzeń, e, chciałabym Państwa zachęcić do tego, żeby pojawiać się u nas co miesiąc. E, Organizujemy też bardzo interesujące spotkania networkingowe, podczas których nasi członkowie mogą się poznawać i poszerzać swoją, swoją sieć biznesową.
Działają u nas także trzy komitety tematyczne. Od najstarszego, który działa w naszej izbie, Komitetu do Spraw Energetyki, poprzez Komitet Transformacji Cyfrowej, aż po najmłodszy, ale działający bar- bardzo prężnie, Komitet do Spraw Nieruchomości, którego Michał jest przewodniczącym.
Tak jest. Ze wszystkich wydarzeń, które organizuje Izba, muszę powiedzieć, że moim ulubionym networkingowym spotkaniem jest Tarde de Sabores, czyli tłumacząc na polski wieczór smaków. To są takie spotkania, na których jesteśmy w kilkadziesiąt osób, wymieniamy się swoimi doświadczeniami, ale jest to w atmosferze luźnej, rozmów takich biznesowych oczywiście, ale w formacie takim mało zobowiązującym. Niemniej jednak, mimo tego, że to jest taki luźny format, to wiemy z doświadczeń naszych wieloletnich, że nawiązują się tam nie tylko przyjaźnie, co jest oczywiste, ale też i przede wszystkim kontakty i kontrakty. I po to te nasze spotkania networkingowe są, więc ja też potwierdzam to, co Zuzanna mówi. Nasze spotkania networkingowe z całą pewnością są warte uczestnictwa. Jeżeli zaś idzie o Komitet do Spraw Nieruchomości, to na fali zainteresowania naszych rodaków zakupami nieruchomości w, w Hiszpanii uznaliśmy, że warto by było stworzyć Komitet do Spraw Nieruchomości po to, by łączyć oba rynki w, w, w całość i przede wszystkim wy, wykorzystać wiedzę naszych ekspertów i naszych członków, by doradzić Państwu, w jaki sposób bezpiecznie nabyć nieruchomość. I to jest jeden z naszych celów, ale oczywiście nie działamy tylko w jedną stronę. Chcemy działać w obie strony jako komitet, czyli kapitał hiszpański chcemy też przyciągać do Polski. I jako że kilkanaście lat temu na polskim rynku działało grubo ponad sto firm tylko i wyłącznie z, z rynku nieruchomości. I ma, naszą ambicją jest, żeby te, ten kapitał tutaj wrócił. Poza hiszpańskim kapitałem nasza izba ma bardzo dobre relacje również z placówkami dyplomatycznymi Południowej Ameryki Środkowej, czyli krajów latynoskich. Tam też będziemy próbowali w związku z tym nawiązać kontakty, które być może spowodują, że ten kapitał do nas przypłynie także z Ameryki Południowej, a nasi członkowie to są firmy deweloperskie z wieloletnim doświadczeniem, które doskonale tutaj ten kapitał wprowadzą. Więc jesteśmy przekonani, że ta nasza działalność tutaj przyniesie w bliskim czasie efekty. No i w ramach tych wszystkich działań i zapytań, które wpływają do nas z mediów dotyczących tego wzrostu zainteresowania hiszpańskim rynkiem nieruchomości, jako członkowie Komitetu do, do, do Spraw Nieruchomości uznaliśmy, że warto by było poprowadzić niejako naszych rodaków przez te procesy zakupowe. I w pierwszym rzucie Wymyśliliśmy, że dobrze byłoby napisać coś w formule przewodnika, jak bezpiecznie nabyć nieruchomość w Hiszpanii. Drugą zaś formą udzielania takiej informacji, porad, zaznajamiania z rynkiem nieruchomości hiszpańskim będą podcasty. I teraz to, co w tych podcastach się znajdzie, właśnie omówimy sobie z Zuzanną.
Jest wiele ciekawych tematów. Czasem wydają nam się oczywiste, ale w tych naszych podcastach i w naszym poradniku chcielibyśmy Państwa zachęcić do takiego głębszego przeanalizowania wszelkich możliwości i przygotowania się do całego procesu z szerszym rozważeniem nawet pod kątem lokalizacji, pod kątem wielkości miejscowości, całego procesu poszukiwania nieruchomości i w końcu za, zakupu i przystosowania się do, do nowych warunków, warunków życia. Zaobserwowaliśmy, że Polacy często podchodzą do, do tematu Hiszpanii z ogromnym entuzjazmem, co zrozumiałe, ale są kierowani na przykład dobrą opinią sąsiadów, którzy byli na wakacjach albo sami pojechali na wakacje w dany region i są na tyle zachwyceni i y, uradowani możliwością przeniesienia się y, właśnie w tamte okolice, że nie patrzą też szerzej i nie analizują w szerszym, w szerszym, w szerszej perspektywie czasu tego, jak będzie wyglądało ich życie w danym miejscu. Dlatego też pierwszym tytułem, jaki chcieliśmy zaproponować i chcieliśmy omówić, to właśnie, który z hiszpańskich regionów warto wybrać.
Tak, warto tutaj zauważyć, że przecież Hiszpania jest bardzo rozległym krajem z wieloma rodzajami klimatów i mamy część, która leży nad chłodnym w większości Atlantykiem, mamy część, która leży nad Morzem Śródziemnym, mamy wyspy, czyli Baleary na Morzu Śródziemnym, mamy też i Wyspy Kanaryjskie na Oceanie Atlantyckim, ale też i mamy dwie eksklawy w północnej Afryce, o których no, nie wszyscy pamiętają, a być może one mogą być też takim celem przynajmniej zakupowym, więc wybór regionu to jest z pewnością pierwszy krok, który, którego powinniśmy dokonać i z całą pewnością jeden z podcastów najbliższych będzie ten aspekt omawiał, czyli który w skrócie rzecz biorąc region dla nas będzie najlepszy do życia, mieszkania, wakacji.
Chociażby prosty aspekt dotyczący tego, jak, jak uciążliwe mogą być upały, prawda, na, na południu. To, to warto wziąć pod uwagę, jeśli mówimy tutaj o osobach starszych, czy kwestia organizacji życia, jeśli się, jeśli się jedzie do Hiszpanii na dłużej z dziećmi. To są wszystko bardzo istotne czynniki, które no niekoniecznie muszą wskazać na, na tę miejscowość, która nam się podobała najpierw w kontekście wakacyjnym.
Drugi podobny temat, również do głębokiego przeanalizowania, to wybór wielkości miejscowości. Tu mamy do wyboru albo wielkie metropolie, w których życie pędzi. My szukamy zwykle, mówię tutaj o grupie większości Polaków, którzy kupują nieruchomość w Hiszpanii, spokojnych chwil na wybrzeżu, co nie znaczy, że nie możemy trafić właśnie również w bardzo zatłoczone miejsce, prawda?
Sam wybór miejscowości do życia no to jest równie podstawowy jak wybór konkretnego regionu, no bo przecież od tego, gdzie dokładnie będziemy mieszkać, będzie zależało potem nasze samopoczucie. I tutaj warto powiedzieć, że warto rozważać, tak jak powiedziałeś, i metropolię, i mniejsze miasta, wybrzeże i interior. Wszystko zależy od tego, jaki sobie cel wyznaczyliśmy, bo przecież zupełnie inaczej życie wygląda w małej miejscowości na Costa Brava pod granicą francuską, a zupełnie inaczej w kosmopolitycznej Marbei, gdzie nasi rodacy wiodą prym także wśród kupujących. No i w zależności od tego, czego szukamy, to tak powinniśmy też i dobierać tę miejscowość, o czym na pewno będzie mowa także w kolejnych podcastach.
Kolejny temat. Już widzimy siebie oczyma wyobraźni na słonecznych plażach nad Turkusowym Morzem. Jak podejść do poszukiwania wymarzonej nieruchomości?
No i tutaj mamy największy know-how zdecydowanie, ponieważ wśród naszych członków Izby, ale też i członków naszego komitetu są wybitne ekspertki i eksperci, którzy prowadzą agencje nieruchomości w Hiszpanii, w tym oczywiście na tych najbardziej wybieranych, ulubionych pol- przez Polaków wybrzeżach, czyli na przykład na Costa del Sol czy Costa Blanca. I jak wygląda proces selekcji, gdzie szukać tej informacji, jakich błędów nie popełnić przy poszukiwaniu, będą nasi, nasi eksperci informować. Ważne w tym miejscu jest, i to się, to się będzie tyczyć w zasadzie wszystkich tematów, żeby Państwo korzystali z usług profesjonalistów. I takich profesjonalistów zobaczycie Państwo na pewno w naszych podcastach i tam krok po kroku będę omawiać, jak dokonać takiej selekcji, po to, żeby rzeczywiście ta nieruchomość nie stanowiła dla nas problemu, tylko żeby była źródłem satysfakcji, radości, no i tego wymarzonego przez nas życia.
Przechodzimy do kolejnego etapu, to znaczy mamy już wybranych kilka nieruchomości bądź tę konkretną wymarzoną. Myślę, że jesteśmy już zachwyceni i zaczyna robić się ciekawie, ponieważ trzeba zastanowić się, w jaki sposób zweryfikować faktyczny stan, zarówno prawny, jak i techniczny tego, tej, tej nieruchomości, tego budynku i mieszkania, apartamentu.
Tak. I to jest bardzo ważny również etap, dlatego że te procesy różnią się zasadniczo między Polską a Hiszpanią. Zupełnie inne wymagania, zupełnie inne dokumenty Kompletnie inaczej te procesy wyglądają w obu krajach i warto na pewno będzie posłuchać w naszych podcastach, jak ten proces weryfikacji wygląda, jakie dokumenty należy przejrzeć, jak ze stanem technicznym się zapoznawać. Na pewno też podzielą się nasi prowadzący swoimi własnymi doświadczeniami. Ja mogę tylko z, z własnych doświadczeń ostatnich lat, kiedy podróżowałem z przyjaciółmi proszącymi mnie, żebym pojechał obejrzeć z nimi nieruchomości do, do, do zakupu, mogę powiedzieć, że no nierzadko bywa tak, że albo stan prawny jest skomplikowany, albo też na przykład samowole często występujące są. Więc to są wszystko aspekty, przez które przeprowadzą nas przez państwa nasi eksperci.
Skoro wspomniałeś już o dokumentach, to bardzo istotne jest, żeby wiedzieć, jak przebiega cały proces zakupu i jakie są najczęściej popełniane błędy, jakie właśnie niedopatrzenia, jakich, o jakich dokumentach nie myślimy w pierwszej kolejności, a będą potrzebne.
Tak, i zestaw tych dokumentów i te wszystkie kroki, które trzeba poczynić, jeżeli chce się już kupić nieruchomość, to jest tak szeroki problem, że wydaje się, że można nakręcić kilka podcastów na ten temat. Natomiast z całą pewnością opowiemy w kolejnych podcastach, jak do poszczególnych tych kroków, etapów zakupu podchodzić i jakich błędów nie popełniać, w jaki sposób się do tego przygotować. Więc warto naprawdę będzie posłuchać to, czego nasi eksperci, co nasi eksperci będą mieli Państwu do powiedzenia.
A skoro już mówimy o całym procesie zakupu i, i kosztach, dotkniemy prędzej czy później kwestii podatków. Z jakimi podatkami należy się liczyć kupując, ale nie tylko kupując, później posiadając nieruchomość. Często się myśli o, o zakupie tylko biorąc pod uwagę tę, tę cenę początkową, prawda? A uwzględnić należy jeszcze bardzo znaczącą listę dodatkowych wydatków. I o tym musimy wiedzieć, żeby założyć odpowiedni margines do tej kwoty wyjściowej, prawda? Żeby dodać odpowiednią kwotę jeszcze w zapasie.
Tak jest. I w tym miejscu z całą pewnością jeden dział naszego przewodnika, ale też i podcasty będą mówić o podatkach. To nie tylko podatki związane z transakcją zakupu nieruchomości, ale to też będą omawiane podatki związane z utrzymaniem tej nieruchomości, która będzie bądź przynosić nam jakieś korzyści finansowe, bądź będzie wyłącznie naszym, naszą własnością, ale to też się wiąże z opłatami i podatkami. Wreszcie No, dla tych, którzy marzą o tym, żeby przenieść się do Hiszpanii, zwrócimy też uwagę Państwa na to, że no, zmiana rezydencji podatkowej następuje i wchodzimy w reżim przepisów hiszpańskich, jeżeli przebywamy ponad sto osiemdziesiąt trzy dni w Hiszpanii. O tym bardzo niewiele osób pamięta, a to jest tak niezwykle ważny aspekt, zwłaszcza dla tych wszystkich, którzy przyzwyczajeni są tutaj u nas w Polsce do stosunkowo niskich podatków, jednych z najniższych w Europie. Ta zmiana może być nie tylko szokująca, ale też i no, finansowo może być bardzo dotkliwa, więc nasi eksperci podatkowi będą na pewno też ten temat bardzo dogłębnie omawiać. No i na koniec jeszcze, jeżeli zdecydujemy, że chcemy sprzedać nieruchomość, tam też są podatki. I o tym wszystkim będziemy opowiadać.
To wszystko warto mieć w tyle głowy. Dobrze, dochodzi już transakcja do, do skutku. Jesteśmy szczęśliwymi posiadaczami nieruchomości w Hiszpanii. Albo chcemy się tam przeprowadzić na dłużej, albo spędzać tylko kilka tygodni, miesięcy w roku, ale prawdopodobnie jakieś rzeczy byśmy chcieli z Polski przewieźć, bądź w ogóle myślimy o całkowitej przeprowadzce. Jak przeprowadzić się do Hiszpanii i nie oszaleć w tym procesie?
To jest bardzo dobre pytanie, ponieważ tu trzeba też zauważyć, że mm, zwłaszcza ci, którzy już tam nieruchomość jakąś nabyli, zderzyli się z problemem takim, że bardzo wielu rzeczy do wnętrz, wyposażenia wnętrz w Hiszpanii nie ma. Nie ma też tak wielu sklepów wnętrzarskich. Ciekawostka na przykład z Costa del Sol jest taka, że niektóre bardzo dobrze znane sieci u nas sklepów D I Y, których w Warszawie potrafi być pięć, to tam na całym wybrzeżu są dwa, więc naprawdę trzeba na to zwrócić uwagę. No i teraz cały proces transportu tych naszych rzeczy do Hiszpanii, no to jest jednak logistycznie bardzo złożona kwestia. A ponieważ wśród naszych członków są profesjonalne firmy, które zajmują się przeprowadzkami, to eksperci z tych firm też Państwa wprowadzą w to, jak przewieźć te wszystkie rzeczy, czyli innymi słowy, jak dokonać tej przeprowadzki do Hiszpanii i nie zwariować, bo na koniec dnia to bardzo stresujące może być, zwłaszcza jeżeli mamy do przewiezienia drogie rzeczy, wyposażenie, samochody drogie, no to są wszystko bardzo istotne rzeczy i, i w związku z tym tymi tematami też się zajmujemy i w przewodniku, i będziemy się nimi zajmować w podcastach.
Jesteśmy już w momencie, kiedy posiadamy wymarzoną nieruchomość w Hiszpanii i zaczynamy tam normalne życie, albo spędzamy tam kilka tygodni, ale może miesięcy, a, a może całe lata. Jak się odnajdziemy w tej hiszpańskiej rzeczywistości?
No i to jest kolejny temat rzeka, bo przecież musimy wiedzieć, jak się zaaklimatyzować w nowym miejscu i w nowej rzeczywistości, w nowym kraju, w nowej kulturze.
To będą właśnie aspekty takie jak edukacja, czyli nie wiem, wyprowadzamy się z dziećmi, gdzie te dzieci będą chodzić do szkoły, jak wygląda system edukacyjny w, w Hiszpanii, obowiązek przede wszystkim szkolny, tak jak w Polsce. No to będzie też i sposób, w jaki można się w tę nową tkankę wpleść, zwłaszcza jeżeli będziemy chcieli mieszkać jednak nie w jakimś kosmopolitycznym miejscu, tylko gdzieś, gdzie większość jest jednak Hiszpanów, to, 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 to na pewno będzie jakieś wyzwanie poza językiem, którego powinniśmy się też wtedy uczyć. No ale to, to, to będzie właśnie kultura, to, to będzie sport, a sport to jest jakby równoległy temat, na który też można godzinami mówić, bo przecież tak jak wszyscy wiedzą, Hiszpanie żyją piłką i, i mamy Barsę, i mamy, i mamy Galacticos, czyli Real Madryt. No i inne znamienite przecież hiszpańskie kluby, ale to nie jest jedyny sport, bo, bo takim też sportem narodowym możemy powiedzieć, że jest padel, który dopiero wchodzi do Polski. I, i pierwsze kluby w Polsce powstają, natomiast no tam w zasadzie niemalże na każdym osiedlu są korty, boiska do, do padla. No to są takie tematy, które z całą pewnością warte są również omówienia, by po prostu łatwiej można było przede wszystkim najpierw zrozumieć w ogóle, jak można się wkomponować w, w to nowe środowisko, kraj, społeczeństwo, naród i odnaleźć się jakoś w tym wszystkim. Więc możemy też przecież chcieć prowadzić biznes tam. Możemy chcieć zakładać firmy, możemy chcieć prowadzić inną działalność gospodarczą, czy to jednoosobową, czy, czy, czy spółki zakładać, a może i szerzej. Także tego typu um, informacje na pewno też Państwo znajdziecie tak w przewodniku, jak i w kolejnych, pewnie tych końcowych podcastach naszej serii.
Wspomniałeś o języku. Jeśli chodzi naukę, o naukę hiszpańskiego, to w naszej izbie też są szkoły językowe. Serdecznie zachęcamy. I ważna kwestia biznesowa, ponieważ możemy się zainspirować i, i mieć pomysł na zupełnie nowy biznes, tak? Na otwarcie jakiejś zupełnie nowej aktywności i działalności gospodarczej w Hiszpanii. I tutaj jak najbardziej znowu kłania się Polsko-Hiszpańska Izba Gospodarcza. Z przyjemnością Państwu pomożemy w tych wszystkich kwestiach związanych z otwieraniem spółki, z wyszukiwaniem kontrahentów, z bieżącą pomocą i, i wspieraniem właśnie w takiej początkowej, ale później też w następnych fazach biznesu.
No myślę, że ten, ta informacja o nauce języka jest tutaj bardzo cenna, ponieważ chyba w każdym kraju jest tak, że jeżeli jesteśmy w stanie skomunikować się ze wszystkimi dookoła w ich rodzimym języku, to po pierwsze oni to doceniają, a po drugie łatwiej jest jednak załatwić sprawy, które chcemy pozałatwiać. Łatwiej jest z serwisowaniem naszego domu, naprawami drobnymi.
Poznanie języka to jest na pewno wielka przewaga w, w całej tej przeprowadzce ewentualnej, czy przy funkcjonowaniu nawet przez kilka miesięcy w Hiszpanii. Więc po pierwsze, korzystajcie Państwo z naszych ekspertów, ale także tych, którzy nauczają tutaj w Polsce języka. Tak, tak jak Zuzanna powiedziała, mamy kilka szkół w, w naszej izbie. No i przede wszystkim kontaktujcie się Państwo z naszym biurem izby i z całą pewnością zostaniecie Państwo tutaj przez Zuzannę i, i, i panie z naszego biura odpowiednio pokierowane do ekspertów, którzy są członkami zarówno naszej izby, jak i naszego komitetu. No a co najważniejsze, będziecie Państwo większość z nich mogli zobaczyć w nadchodzących podcastach. I co będzie w następnym podcaście w takim razie?
W najbliższym zajmiemy się pierwszym z wymienionych tematów, czyli porozmawiamy o tym, który z hiszpańskich regionów wybrać tak, żeby odpowiadał naszemu charakterowi, osobowości, naszym potrzebom i naszemu, naszej wizji przyszłości w Hiszpanii, jaką byśmy chcieli rozwinąć.
No i to chyba jest najlepsze podsumowanie. Mamy nadzieję, że to będzie bardzo dobry start i że Państwa temat zainteresuje, więc zapraszamy do oglądania.
Na wszystkie odcinki serdecznie zapraszamy i zapraszamy do Polsko-Hiszpańskiej Izby Gospodarczej. Bardzo dziękuję.
Dziękuję bardzo.
Jeśli zainteresowała Państwa treść, zapraszam do zasubskrybowania naszego kanału, wciśnięcia kciuka w górę i zaznaczenia dzwoneczka, aby być na bieżąco z naszymi podcastami. Zapraszam też do odwiedzenia strony internetowej i mediów społecznościowych Izby. Linki znajdziecie Państwo w opisie pod filmem.